Książka muzyczna czy może historyczna? Ja nie do końca wiem, ale wiem, że Rafał Księżyk przedstawił w Dzikiej Rzeczy rzeczy, które są bardzo trudne do opisania, czyli czas polskiej transformacji ustrojowej. Kojarzycie może zespoły takie jak Prawdata, Lost Loveros, Kormorany albo Szelest Spadających Papierków? Spokojnie, ja też nie, wszystko jest w porządku. Być może kojarzycie jednak nazwy takie jak Izrael, Armia, Wilki albo Tilaf, albo ogólnie zagadnienie festiwalu w Jarocinie. O tych i o innych kwestiach opowiada tutaj Rafał Księżyk w Dzikiej Rzeczy. Księżyk podejmuje się tutaj no, zadania naprawdę trudnego, czyli przybliżenia historii bytów, które ciężko określić, ciężko jakoś tak nazwać. Wielokrotnie były to jakieś grupy artystyczne, czasem zespoły muzyczne, czasem jakieś tylko i wyłącznie miejsca typu kluby, które funkcjonowały w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy i łączy je jedna rzecz. Funkcjonowanie w czasach szaleństwa. Dla mnie, czyli dla kogoś, kto urodził się już troszeczkę lat po przemianie ustrojowej, no te historie są absolutnie nieprawdopodobne i wiem, że grupy tego typu nie mogłyby funkcjonować z różnych powodów we współczesnych czasach. Książka jest fantastyczna, czyta się ją naprawdę bardzo przyjemnie i jeżeli chcecie dowiedzieć się o niej więcej, to zapraszamy na naszą stronę colors of the black kropka p l, gdzie znajdziecie recenzję nieco bardziej obszerną niż ta rolka. Jeżeli natomiast chcecie zakupić Dziką Rzecz, no to wydało ją wydawnictwo Czarne, na pewno znajdziecie ją na ich stronie internetowej albo gdzieś w którejś z ogólnopolskich księgarni.